O, Jezusie Nazarejski, jest godzina piąta i ogólnie to nie jest główny problem tego.
Jak...
Główny, głównym problemem jest to, że
A jaki? A. Od dwóch dni spaliśmy pięć godzin, z czego dzisiaj jedną.
razem, razem pięć godzin.
<laughs> Razem.
Nie no, ja dzisiaj, ja dzisiaj dwie spałem.
Wow. To ja nie. To w zasadzie ja nawet tej godziny nie przespałam, tylko przeleżałam i tak wiecie.
Ale za to teraz jak jechałem autem, to se spałaś.
No coś tam, ale wiesz jakie to jest spanie w aucie.
No coś tam, a, ale jest, ale jest.
No to prawda. To trochę mi to dało, ale i tak.
Więc to jest główny problem, że od dwóch dni mamy pięć godzin snu za sobą.
Czekamy na samolot. Liamek sobie tutaj je najdroższego Grześka na świecie. <laughs> Lotniskowego.
pięć ziko.
Grzesiek bez czekolady za pięć złotych. Widać, że lecimy do Egiptu na all inclusive. <laughs>
<laughs> Tak, tak, właśnie nic więcej już nie wydamy. Nie wyruszymy się z hotelu, będziemy siedzieć.
Nie.
Zero tipów, zero jedzenia jakiegokolwiek. Tak.
Co tam? Abu?
Autobus?
A pojechał faktycznie. No.
Ciepło w szklarni?
No.
Szkoda, że troszkę liczyłem, że wyjdziemy na świeże powietrze, a tutaj...
Lepszy efekt by był.
No... A to w szklarni to w Polsce byłoby tak gorąco, nie?
O Jezu, ja już czuję ciepło.
I jak tam? Fajnie na zewnątrz?
Jest tak ciepło i dobrze, że jest wiaterek. Baliśmy się trochę wiatru. Jutro ma niby wiać mocno, ale jest naprawdę przyjemnie dzięki temu.
No. Da się żyć dzięki temu wiatru, wiatrowi. Gościu, fajnie jest?
Liamkowi najbardziej się podoba póki co to jeżdżenie autobusami.
Tak. No.
Samolot nuda, ale autobusy.
No i to ile? Ile, ile ich tu było?
Jesteśmy w hotelu, nie mamy jeszcze pokoju, ale mamy możliwość zjedzenia, więc idziemy. Ale tu jest tak gorąco.
Jesteśmy osłonięci od, od światła, od światła, od wiatra, od wiatra.
I ubrani.
Jesteśmy ubrani, jak widać zresztą. Jest potwornie gorąco.
<laughs> Nie spodziewaliśmy się aż takiej temperatury, bo cały czas jak sprawdzaliśmy, to tak miało być, wiecie, dwadzieścia trzy stopnie. Wiadomo, że to jest w cieniu i w słońcu i tak byłoby cieplej, ale no jednak będąc
No co prawda z tym sprawdzaniem to było tak, że od, widzieliśmy temperaturę od dwudziestu dwóch do trzydziestu trzech stopni w tym samym terminie non-stop.
różne. Ale mimo wszystko przyjeżdżając z zimy w Polsce, to ciepło tutaj zaskakuje. Dobra, zobaczmy jak tam pokoik. Albo lepiej ładna łazienka. Jaki widok. Bimbuś, masz swoje prywatne łóżko. W zasadzie każdy z nas ma swoje prywatne łóżko. Łe, widok nudny. Go, chcesz iść? Zaraz przyniosą nam walizki i pójdziemy, ok?
Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee. Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee. Waaw mam Yàlla, ñu ngi lay ñaanoo mam Yàlla, eh mam Yàlla no, ñu ngi lay ñaanoo mam Yàlla, yom ñu indi rasul rasul. Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee. Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee.
Udało nam się dotrzeć na basen. Jesteśmy tu już od jakiejś dobrej godziny, jak nie więcej, ale byłam tylko ja, moja mama i Liamek, bo Kapi z Romanem poszli kupić kartę do internetu, więc jest, mamy już dostęp do świata. Co prawda tutaj jest Wi-Fi, ale wiadomo jak to z takimi rzeczami. Zresztą będziemy na pewno wychodzić poza hotel, więc chcieliśmy mieć swój internet. I muszę wam powiedzieć, <laughs> że ten basen dla dzieci jest ogrzewany i jest tak okrutnie gorący, że jak się z niego wychodzi, to tu jest zimno w słońcu. No, ale właśnie przyszli, więc ja mogę w końcu wychillować na hotelu, bo po prostu już nie mogłam. Liamek tak kocha wodę, on mógłby z niej nie wychodzić. I to jest super, ale jednocześnie trochę przerażające, bo po prostu ten chłopiec nie ma żadnych hamulców. <laughs>
La ñu ngi lay ñaanoo mam Yàlla,
Zwiedzamy sobie hotel. Jest naprawdę pięknie przy takim zachodzie słońca. I <laughs> tak naprawdę chyba minęliśmy najładniejszą okolicę. I teraz jesteśmy tu i zaczęliśmy nagrywać, a tam widzicie, wiecie, jest takie mini miasteczko. Tak naprawdę nie trzeba wychodzić z hotelu. Wszystko jest na miejscu.
Jeżeli ktoś ma za dużo pitosu, to jak najbardziej może tutaj przyjść, zapłacić trzy razy więcej za wszystko. Oni cię chętnie ugoszczą, nawet herbatkę ci zaparzą. Fajnie jest ogólnie.
Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee. Kuli nafsin zaiqatin mawte, bakken bu ñam dundu dina dee, Dina dee. Kulli nafsin zaa'iqatul
Gościu, a ty nie jesteś zmęczony ani trochę? Ani trochę.
Żółwik.
Przybij żółwika mamie.
Tutaj siadasz obok mnie?
Ach. Dasz mi pionę? Dziękuję. A żółwika? Dawaj żółwika. Aktualnie dobija godzina dwudziesta. Oczywiście zaraz jest mini disco, więc lecimy na mini disco. Liamek dzisiaj spał, no nie, nie licząc tego, że to było takie bardzo rwane, to spał godzinę, nie? W samolocie. Między dziewiątą a dziesiątą spał godzinę i non-stop biega. Non-stop.
Bu ñam dundu dina dee, dina dee. E kulli nafsin zaa'iqatul mawte. Bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee.
Jechałeś autobusem? Wow. I potem poszedłeś na basen? A dzisiaj też idziesz na basen? Aha, jechałeś autobusem na samolot, potem jechałeś sam, leciałeś samolotem, potem wylądowaliśmy i znowu jechałeś autobusem do hotelu, tak? Tak. <laughs> Wczorajszy dzień był tak intensywny, jak właśnie wytłumaczył Liamek, dlatego jak tylko dostaliśmy się do pokoju, to zasnęliśmy.
Tak było.
Yy, Wszyscy po prostu padliśmy. Jeszcze przed pójściem spać i przed pójściem na mini disco chodziliśmy sobie po całym hotelu i to nie tylko w tym, którym my konkretnie jesteśmy, czyli Alf Leila Waleila, bo ten hotel jest połączony z jeszcze jednym czy z dwoma.
Jungle. Z jednym.
Yy, I to ten teren jest tak olbrzymi, że my póki co nie ogarniamy, co tu się dzieje.
Jungle.
I myśleliśmy, że tak jak zawsze nagramy jakiś ala tour po hotelu, ale nie ma opcji, bo to by trwało chyba z godzinę, żeby pokazać wszystko.
Żeby tylko pokazać tą naszą część, a ten drugi hotel, który jest dosłownie z nami połączony jednym korytarzem.
Albo po prostu jak będziemy się gdzieś przemieszczać, to na przestrzeni tych wszystkich dni może więcej uda się pokazać, bo dzisiaj planujemy być właśnie na basenie w tym drugim hotelu, bo z niego też możemy korzystać, więc no, coś tam może będziemy pokazywać. Tak więc y, kończymy tego vloga i zaczynamy następnego. Życzcie nam miłego dnia i super pogody, bo dzisiaj trochę wieje. Bye!